Siedzimy teraz w Fordzie Focusie z roku 2014 w wersji najbogatszej, jaka szła na tamte czasy i z silnikiem 2.0 EcoBoost, benzynka oczywiście, więc jest to bardzo dobry silnik i przy tak małym aucie, przy tak lekkim aucie ten silnik daje niezłego kopa. Słuchajcie, to auto ma przejechane 106 tysięcy kilometrów, więc jest naprawdę elegancko zadbane i nie jest jakoś mocno tutaj przejechane czy zużyte. Widzicie, że z tyłu tam, no jest do wymiany oczywiście tam troszkę z tyłu. Tutaj przednia szyba również jest do wymiany. Ktoś musiał uderzyć głową, wydaje mi się, od przodu tutaj. Papa, nie był zapięty chyba pas. Mimo wszystko <laughs> cena tego auta nie przekracza tutaj nawet, chyba mi się wydaje, no nie przekroczy, kurde, tego 30, 20, no za 20, 25 była kupiona, tak, już po opłatach, ze wszystkim oczywiście 20, 25, po opłatach, po wszystkim, no naprawdę, no jestem pod dużym wrażeniem, jak tanio można nabyć takie auto. No i tutaj oczywiście do roboty będzie przednia szyba, no i tył, czyli w 30 tysiącach na spokojnie się zamkniemy. Przejdźmy do menu. Menu już jest przetłumaczone przez tutaj jedną osobę od nas. Maska otwarta, dlatego że było tam coś robione. Bagażnik oczywiście z tyłu leciutko walnięty, więc też pokazuję. No i tak, słuchajcie czat, to auto nawet ma asystenta parkowania, więc super po prostu. Jak ktoś nie umie zaparkować, jak ktoś chce się pokazać, że auto samo zmienia biegi i samo parkuje, może tak zrobić. Zobaczcie, duży wyświetlacz, duże menu przede wszystkim. Wszystko jest dotykowe, proszę bardzo, dotykowe, po polsku, przyjemne dla oka. Zobaczcie sobie, nie wiem, czy oglądaliście RAV4 materiał, tam nie było aż tak przyjemne to menu, a tutaj rok później i zobaczcie, jakie menu mamy w ogóle do dyspozycji. Tutaj mamy kompas, fotele, klimę to może byśmy wyłączyli sobie, bo nam dosyć tutaj mocno grzeje. I teraz tak, Tu mamy klimatyzację, tutaj mamy nawigację, mamy oczywiście Bluetooth. Możemy sobie dodać telefon i
Search for sync on your device and select sync once it is found.
no właśnie, możemy sobie tutaj swój telefon połączyć i puszczać z niego tak
Search for sync on your device and select sync once it is.
muzykę, nawigację. Ale żeby nawigacja działała, trzeba włożyć kartę odpowiednią. Trzeba włożyć kartę i tą kartę i te mapy już mamy, więc nawigacja również będzie już na polskie drogi. Tu mamy klimatyzację oczywiście i rozrywkę, czyli radio. No menu jest naprawdę przyjemne, zobaczcie sobie. Zobaczymy, jakie mamy opcje. Jeśli chodzi o pojazd na przykład, co my tu możemy zrobić? Ustawienie kamery. No tak, oczywiście jest kamera. Kamera przede wszystkim musi być, żeby było opóźnienie kamery włączenia, ulepszony pilotaż parkowania włączone. Wszystko jest. Mniej więcej tak to wygląda.
Search for sync on your device and select sync once it is found.
Więc pokazuje nam, ile tam potrzeba do jeszcze, jaką odległość. Pokażę Wam, jak wygląda kamera. No nie jest to jakieś super jakości, ale najważniejsze, że jest. Zobaczcie sobie. I z tyłu oczywiście są również czujniki, które nam pomogą, jak i z przodu. Więc auto w sam raz dla na przykład jakiejś kobiety, dziewczyny z czujnikami, z kamerami, z asystentem parkowania, z podgrzewanymi lusterkami, z klimatyzacją automatyczną, z podgrzewanymi oczywiście siedzeniami, bo nie mogło tego tutaj też zabraknąć. Naprawdę, no auto super jest. Jakby ktoś takie auto chciał w takich pieniążkach nabyć, to śmiało. Jak widzicie, z kluczyka mamy nawet rozruch, więc przypuśćmy sobie, że jest sroga zima. Sroga zima. Ustawiamy sobie fotele na dwa. Wyłączamy sobie silnik, system start-stop oczywiście, czyli bezkluczkowy. Wyłączamy sobie silnik, idziemy do domu i rano idziemy do pracy. W domu sobie siedzimy, przygotowujemy się, makijaż, czy jakieś tam, kurde, nie wiem, inne rzeczy, poranny seks. Trz. Odpalamy sobie 10 minut, nic bez skrobania, wychodzimy z domu, jedziemy do pracy i proszę. I co? No i siup. I wsiadamy do ciepłego auta, już zaczyna grzać. Wsiadamy do ciepłego auta, do najważniejsze, że nie trzeba marnować swoich jakże tutaj zarobionych rączek i odszrutowywać całego tak auta, całej szyby. Jak widzicie tutaj, o tym mówiłem. To jest ta szyba uderzona i sobie po prostu wsiadamy, tak? Tutaj mamy miejsce również na okulary. Tak, jest miejsce na okulary. Jest miejsce na okulary. Jest tutaj możliwość. Czy ja dobrze widzę, że to jest możliwość zmiany koloru oświetlenia?
No chyba tak. Chyba tak. Ho, ho, ho. Proszę bardzo, musiałbym w nocy nagrać, bo wychodzi na to, że tutaj nawet mamy opcję zmiany koloru podświetlenia. Daliśmy na maksa. Zobaczymy, jak to będzie w nocy. Postaram wam się nagrać, żeby też było. Zobaczmy sobie. Tu trzeba uważać, bo są drobinki szkła. Nie wiem, czy widzicie to, ale co tu mamy w środku? O, właśnie. Zobaczmy. Z Walmarta, Subwaya amerykańskiego oczywiście. Subway amerykański. Ile kosztuje nas taka dobra kanapka? 8,68 z taksem. Fantastycznie. O kurde. Widzimy nawet, że jest karta. No ale karta jest oczywiście, numery są zakryte, więc o się nie musicie martwić. Co my tu mamy jeszcze? A, raport sprawnościowy naszego pojazdu. Elegancko, za wszystko było płacone kartą, wychodzi na to. Jak wygląda schowek? Schowek malutki, fajniutki. W schowku jakieś kremy, czyli... O Jezu, rozlane coś jest. Czyli oczywiście kobieta jeździła. Jak widzicie, mamy wejście na kartę, mamy wejście na USB, mamy wejście nawet na podłączenie sobie fantastycznego tutaj. To się jakoś nazywa, to jest dosyć stary już, ale to się jakoś nazywa. Nie wiem jak, możecie napisać w komentarzu. Komputer pokładowy, informacja, ustawienia. Asystent kierowcy, światła, kontrola trakcji, pilot park oczywiście. Kontrola trakcji nawet jest, asystent kierowcy, światło, wyświetlacz, komfort. Zobaczymy sobie, co jest w komforcie. Kompas, zdalny start. Czy można ustawić sobie godzinę? Klimatyzacja, czas. <gasps> Ustawienia fabryczne. Proszę bardzo, czat. Fantastycznie. Czyli widzicie, że do tego, że można ustawić sobie rozmrażanie przód, rozmrażanie tył, ogrzewa AC, czyli klima, czyli włączenie klimy, czas. Zobaczmy, czy można ustawić czas. Czyli czas, jaki auto ma być odpalone. Widzicie? Czyli jednak czat, te opcje są jeszcze lepsze, jeszcze wygodniejsze. Można też ustawić cichy start, żeby za głośno nie chodził pod blokiem, jeśli to jest, żeby nas sąsiad nie podjumanił, że mamy odpalanie, kurde, z kluczyka i auto jest dłużej niż minutę w terenie zabudowanym. O nie. Więc zobaczcie sobie czat, naprawdę tych opcji jest bardzo dużo. Chcę wam pokazać wszystkie, żebyście wiedzieli po prostu, że to jest dużo możliwości i możecie takie auto sobie na pewno nabyć w moich pieniądzach. <laughs> A to auto, no nie chcę tu nic mówić, ale będzie no od tych szybszych golfików i bemek typowych tuningowych, kurde, i audiczek, które jeżdżą po trasie, więc na pewno dalibyście w kośnie jednemu <laughs> kierowcy, jakbyście wystartowali z kopyta.
Przy takim pojeździe. Ok, czat, postaram się przenieść do tyłu. Jak widzicie, niczego tutaj nie brakuje. Jeśli chcielibyście taki pojazd, piszcie do mnie na Facebooku prywatnym, na fanpage'u. Odzywajcie się, załatwimy, sprowadzimy, może się uda jeszcze w mniejszych pieniądzach. Tak więc chodźmy, pokażę wam jeszcze, jak światła działają. Jak działają światła mijania. Zwykłe, fajne, eleganckie światła, nie ma LEDów, więc spoko. Chodźcie, pójdziemy do tyłu. Przejdźmy sobie do tyłu, ale wiecie co, tutaj już niestety muszę odsunąć siedzenie, bo jest auto mniejsze i nie ucisnę się tam. No zróbmy tak sobie mniej więcej, tak się zmieścimy. No i oczywiście skórka, o ale wygodna, o ja nie mogę, ale wygodne siedzenia. Oho kurczę, ale mięciutko. O jeny, czad. Ty, bo ja chyba na drugie auto to chyba sobie sprowadzę Forda Focusa. W skórce jak się prezentują te fotele. Z ładnym wykończeniem. Tutaj mam oczywiście nasz... No tu już nie ma miejsca, już nie ma jakby schowka kolejnego, ale to nic. Czy mamy tutaj wenty nawiewy? Okej, widzę, że mamy tylko wejście na naładowanie. Nie ma nawiewów, co jest minusem oczywiście. Brak nawiewów z tyłu, brak również w słupkach nawiewów. Czyli klimaty tylko idzie od przodu, no ale z przodu jest dosyć sporo tych nawiewów. Właśnie, pokażę wam, jak to mniej więcej się prezentuje od przodu, zobaczcie. No ale mimo wszystko powiem wam, że jestem miło zaskoczony nawet wygodą, która jest z tyłu, bo naprawdę jak za takie pieniążki można nabyć takie fajne auto i tak w ogóle wyposażone, no przecież co nam więcej potrzeba, tak? Bezpieczeństwo jest, asystent parkowania, czujniki przód, tył, kamera cofania, kontrola trakcji oczywiście, czyli tak zwane ESP, odpalanie z kluczyka, czyli na zimę, super sprawa, na lato to samo, no bo przecież nie powiedziałem wam, ale oczywiście na lato możemy sobie odpalić po prostu klimę, że wchodzimy do chłodnego auta, tak? Do po prostu schłodzonego odpowiednio pojazdu, nie? Nie musimy, kurde, zawsze mieć nagrzane, tak? To nie jest, że włączymy sobie zawsze grzanie, tak? Więc no full wypas i za tak małe pieniądze. Jeśli ktoś chciałby nabyć z takim przebiegiem, w takich pieniążkach, odzywajcie się, odzywajcie się, coś załatwimy na pewno. Już dużo osób się odezwało, dużo osób się odzywa, więc dużo osób też, widzów, tak. Więc śmiało, śmiało się odzywajcie i będziemy działać, będziemy działać. Wiedziałem. <laughs> Patrzcie teraz. Coś tak czułem, kurde. Podświetlane jest oczywiście tutaj. No, to nie lodówki, tylko normalne, ale patrzcie w środku. Siup. I siup. I siup. I teraz tak, podświetlenie jest z tej strony, z tej strony. Postaram się go odpalić, zobaczymy czy... I patrzcie, niech wszystko zgaśnie. I powinno nam tu elegancko podświetlać.
I można normalnie kolorek zmieniać. I teraz tak. I patrzcie, widzicie? Podświetlenia na dole. I zmieniamy sobie kolor. Siup. Siup. Widzicie? Elegancko. I tyle. Tak jak mówiłem, wersja Titanium. Titanium, Titanium. Jakoś tak, jakoś tak, czat, jakoś tak. Tak to mniej więcej się prezentuje. I do zobaczenia w kolejnym materiale. Możecie sobie jeszcze dla przykładu porównać Forda Focusa Titanium, tą wersję, do wersji SE, którą Wam prezentowałem niedawno. No wersja SE była naprawdę, naprawdę bardzo biedna. No i tutaj tylko ja zawsze mówię, że tak samo jak z moim Dodge'em Chargerem, najlepiej kupować najbogatsze wersje z full wypasem, dopłacić, ale mieć wszystko full, full, full. Do zobaczenia, trzymajcie się. Hej!